Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na serwerach testowych pojawił się właśnie nowy, stary event po raz kolejny, który oczywiście na tym filmie sobie omówimy. Także tak jak tutaj widać, mamy Złotą Wyspę, która będzie trwała łącznie przez czternaście dni. I jako że nie ma wielu podpunktów, to prawdopodobnie omówię wszystkie, bo będzie to bardzo szybkie. Także od razu lecimy, żeby nie przedłużać. Wydarzenie Złota Wyspa będzie trwało czternaście dni, gracze mogą budować na swojej wyspie oraz zdobywać zasoby. Gracze mogą rzucać kostką, aby poruszać się po swojej wyspie. Po rzucie kostką gracze ruszają się o liczbę kroków odpowiadającą wartości na kostce i budują konstrukcje na sąsiadujących kafelkach. Gracze otrzymują sześć rzutów kostką co dwanaście godzin, ale nie mogą zebrać więcej niż trzydzieści rzutów. To oznacza, że trzeba te rzuty wykonywać na bieżąco, bo one mogą przepaść, no i później może być problem z zebraniem wszystkich nagród, ale o tym troszkę później. Gracze mogą zbudować do czterech budynków z zasobami, dzięki którym mogą zdobyć pożądane towary. Gracze mogą stworzyć do czternastu budynków obronnych, aby obronić się przed innymi graczami plądrującymi ich wyspę. Budowanie na wyspie pomaga zdobyć doświadczenie, którego można użyć do podniesienia poziomu na wyspie. Dzięki temu można odblokować odpowiednie nagrody. Działające budynki nie mogą mieć podnoszonego poziomu, ale jeżeli gracz na nich wyląduje, może zdobyć specjalne nagrody. Także tak jak widać, można po prostu budować budynki. Budynki z zasobami są następujące: kopalnia esencji, wymiana labiryntu, czyli tutaj możemy po prostu produkować esencje, tutaj żetony labiryntu, następnie doświadczenie, monety P O E, monety gildii, no i diamenty, które już wcześniej wybudowałem, czyli jest to kopalnia diamentów. Mamy czternaście defensywnych budynków, których nie będę omawiał wszystkich szczegółowo, bo w sumie nie ma to większego sensu, ja już to robiłem kilka razy, tak na szybko, bo tak jak mówię, wszystkiego nie ma sensu omawiać. Nie trzeba się aż tak bardzo przejmować takimi dużymi szczegółami. Plądrowanie niekoniecznie spodoba się każdemu, także tutaj zbudujemy sobie esencję. Jeżeli chodzi o to, co wybrać, to na pewno wybrałbym diamenty, esencję i reszta tak naprawdę do wyboru. Myślę, że monety P O E to będzie dobry wybór. No i biorąc pod uwagę fakt, że zbliżają się kolejne dwie postacie międzywymiarowe, wymiana zacznie się no, za ponad miesiąc, to jeżeli ktoś jest całkowicie wyzerowany z żetonów labiryntu, to żetony labiryntu też na pewno będą dobrą opcją. No i na czym polega event? Po prostu rzucamy kostką, mamy trzydzieści rzutów maksymalnie. Mamy tutaj takie różne budynki, które sobie po prostu stoją od samego początku. Jest to stajnia, jeżeli staniemy obok stajni, dostaniemy trzy rzuty kostką. No i cztery warsztaty, jeżeli staniemy koło warsztatu, to mamy następujący efekt. Po stanięciu losowy budynek ma podniesiony poziom, czyli jeżeli stanę koło warsztatu jakiegokolwiek z tych czterech, to losowy budynek, który mam zbudowany, po prostu będzie miał podniesiony poziom. Za każde zbudowanie budynku, za każde ulepszenie budynku zapełnia nam się pasek tutaj przy naszym awatarze w lewym górnym rogu. Na razie jest to poziom zero. Po wbiciu danego poziomu możemy odebrać odpowiadające temu poziomowi nagrody. Także jeżeli chodzi o darmowe nagrody dla każdego, za te nie trzeba absolutnie nic płacić, po prostu trzeba być aktywnym. To mamy sto dwadzieścia kamieni fioletowych, dwieście okruchów żywiołów, sto przynęt, trzy tysiące monet P O E, dwadzieścia czerwonych skrzynek z wyborem emblematu frakcyjnego, dwieście rdzeni żywiołów, no i dziesięć kart astrologa. Jeżeli chodzi o płatną przepustkę, za którą musimy zapłacić sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to dostaniemy trzydzieści jeden skrzynek. Do wyboru mamy tak samo emblematy frakcyjne, monety P O E, okruchy rdzenia żywiołów, magiczne esencje, no i piętnaście przynęt na koniec. Dostaniemy również sto dwadzieścia kamieni fioletowych, dwieście okruchów żywiołów, sto przynęt, trzy tysiące monet P O E, dwadzieścia skrzynek z wyborem emblematu frakcyjnego jeszcze, dwieście rdzeni i dziesięć emblematów czasu. No i tak by to w sumie wyglądało. Tutaj mamy jeszcze coś takiego jak sojusznicy. Możemy po prostu wstawić drużyny, które będą mogły pomagać naszym znajomym oraz członkom gildii. Czyli jeżeli ustawię, dajmy na to, no w sumie jakąkolwiek tam drużynę, bo to jest serwer testowy do testowania. No i wejdę w wsparcie, kliknę pomóż i mogę jakiemuś znajomemu lub członkowi gildii po prostu w ten sposób pomóc. No i ustawić po prostu drużynę, żeby broniła jego zasobów. I tak samo wam też mogą pomagać członkowie waszych gildii i wasi znajomi. Także myślę, że porzucamy sobie przede wszystkim kostką. Plądrowanie dopiero później się odblokuje. Ja sobie tutaj zbuduję jeszcze zasoby, żeby po prostu stały. Tak jak mówię, to jest serwer testowy, więc bardzo jakoś się tym przejmował nie będę. No i tak jak mówię, mamy maksymalnie trzydzieści rzutów kostką jednocześnie. Także jeżeli będziemy mieli trzydzieści rzutów i akurat minie czas, po którym odnawia się kolejnych sześć rzutów, no to te sześć rzutów nam przepadnie. No jeżeli pominiemy tak powiedzmy tydzień eventu, to później może być problem z wbiciem poziomu siódmego, no i z odebraniem po prostu kart astrologa. Więc polecam ten event robić na bieżąco, nie zajmuje dużo czasu, tak naprawdę tylko pierwszy dzień jest troszkę dłuższy i bardziej problematyczny, no bo tych rzutów mamy trzydzieści, jeżeli staniemy przy stajni, no to nawet troszkę więcej. Później wystarczy tam co te dwanaście godzin wchodzić, rzucić sobie tam sześć razy, no i chyba sami przyznacie, że event dużo czasu nie zajmuje. Oczywiście mamy coś takiego jak morale tutaj. Za udane plądrowanie każdy punkt morale zwiększa zagrabione zasoby o plus piętnaście procent. I mamy wzmocniony atak, błogosławieństwo podczas plądrowania, skuteczność ataku plus jeden procent. Oczywiście grabiąc czy też plądrując inne wyspy, innych graczy, będziemy dostawali dodatkowe zasoby. Jakie to będą zasoby? Oczywiście takie, jakie gracz sobie dany wybuduje. Czyli jeżeli zrobi sobie kopalnię diamentów, to będziemy mogli mu splądrować diamenty i tak dalej, i tak dalej. Także zaraz dobijemy do poziomu pierwszego.
Tutaj nie przejmujcie się, że ja buduję wszystko jak leci. To jest serwer testowy, więc ja tak właśnie chcę tylko pokazać, jak to wszystko wygląda, wbić ten kolejny poziom. To wszystko jest tylko i wyłącznie prezentacyjne, więc nie bierzcie oczywiście z tego przykładu. Wbiliśmy poziom pierwszy i nie mam jeszcze plądrowania. Jeżeli dobrze pamiętam, to plądrowanie odblokuje się chyba na poziomie drugim. Tutaj możecie mnie poprawić. Tak jak widać, wbiłem pierwszy poziom, mogę odebrać sto dwadzieścia kamieni fioletowych. To chyba nic nie da, że ja tutaj wyjdę i wejdę jeszcze raz. Po prostu plądrowanie bodajże jest na poziomie drugim dopiero. Także na tym filmie raczej drugiego poziomu nie wbiję. Jak wbiłem ledwo pierwszy piętnastoma rzutami, to nie sądzę, żebym wbił drugi. Trochę ewentualnie jeszcze porzucam. Tutaj oczywiście możemy zmieniać budynki. Jak wytracimy wszystkie rzuty, to możemy też przestawiać budynki. Niektóre budynki obronne działają na kafelki obok, niektóre działają po prostu ogólnie, dają różne statystyki naszym postaciom i tak dalej, i tak dalej. Już widzę, że nie wbiję poziomu drugiego, więc nie ma sensu kontynuować tego filmu. Niestety nie pokażę plądrowania. W miarę jak wbijamy poziom, to poziom morale może wzrosnąć. Miałem plus siedemdziesiąt pięć procent, już mam plus dziewięćdziesiąt procent. No i dostałem kolejny wzmocniony atak, tak jak widać, kolejny jeden procent, więc polecam po prostu być aktywnym na tym evencie. W ten pierwszy dzień po prostu posiedzieć chwilkę dłużej, wszystkie rzuty wykorzystać, no i później będziecie sobie wbijali tylko raz na dwanaście godzin, użyjecie tych sześciu rzutów, które wam się odnowiły. No i tak naprawdę to wszystko, jeżeli macie ochotę plądrować, jeżeli chcecie się w to bawić, to jak najbardziej możecie to robić, ale oczywiście każdy, albo przynajmniej większość graczy będzie się dosyć hardkorowo broniła, będzie ustawiała drużyny, dodatkowo będzie ustawiała budynki obronne, więc nie jest tak łatwo plądrować i z tego co wiem, dużo osób nie lubi tego robić i wcale tego nie robi. Przyznam szczerze, że na paru odsłonach ja też w ogóle nie plądrowałem. To już zależy od was. Według mnie przede wszystkim trzeba po prostu wbić ten poziom siódmy, odebrać te nagrody i tyle. Jeszcze taka mała informacja na koniec, bo o tym zapomniałem. Ulepszanie budynków z zasobami nie zwiększa niestety poziomu produkcji, czyli nie będziemy dostawali więcej zasobów wraz z większym poziomem, tylko po prostu będzie rósł ten procent, który widzicie tutaj, czyli w przypadku kopalni diamentów, kiedy dojdzie do plądrowania, strata redukuje się o sześć procent, na poziomie czwartym to będzie sześć i pół procent i tak dalej, i tak dalej. Także produkcja nam się niestety nie zwiększa, tylko mniejsze straty będziemy mieli. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za dosyć chaotyczne omówienie tego eventu, ale on już się pojawia któryś raz, więc myślę, że jakoś bardzo szczegółowo nie trzeba się w to zagłębiać. Jest to przede wszystkim luźny event, nie trzeba siedzieć po dziesięć godzin i się starać, jak nie wiem, na przykład na bohaterach Hesperii czasami. Także życzę Wam miłego tygodnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.